Zapraszamy wszystkich.
Możemy tam z drugiej strony, ale przejdziemy?
Tu, czy może tu?
E, to proszę tam z końca, da się przejść. Chciałbym wszystkich powitać na odsłonięciu tablicy upamiętniającej osobę mojego pradziadka Stanisława Majewskiego i prosiłbym o zabranie głosu pana prezydenta.
Szanowni Państwo, to bardzo ważna, miła uroczystość. Z inicjatywy rodziny mamy dzisiaj okazję upamiętnić postać niezwykłą, ale takie właśnie postacie budowały nasze miasto. Pan Stanisław Majewski przybył do Gdyni w roku dwudziestym dziewiątym, ale przybył jako bohater. W roku dwudziestym dziewiątym Gdynia była już miastem. Trzy lata wcześniej uzyskała prawa miejskie, budowała i rozbudowywała swój nowoczesny port, który w trzydziestym trzecim roku był już największym portem na Bałtyku, ale potrzebowała ludzi służby. Stanisław Majewski był przedstawicielem pokolenia, które, jak to w historii Polski bywało, kilkukrotnie w swoim życiu dawał świadectwo szczególnego bohaterstwa. W wieku piętnastu lat trafia do Legionów. Zostaje legionistą, walczy z Legionami. W roku dwudziestym pierwszym zostaje odznaczony Krzyżem Virtuti Militari, najważniejszym wojskowym odznaczeniem, jaki może uzyskać żołnierz. Ale ten młody kombatant trafia do Gdyni na kolejny rozdział swojej służby. Tutaj buduje zręby państwa polskiego, zręby samorządu Gdyni, zaangażowany w liczne przedsięwzięcia, skupia także wokół siebie środowisko kombatantów, środowisko, które w tamtym czasie było bardzo silnie włączone w pracę na rzecz Gdyni, na rzecz budowy państwowości Polski. Tu sprowadził rodzinę, zakorzenił się w Gdyni, ale to pokolenie bardzo szczególne i bardzo tragiczne, bo gdy wydawałoby się, mógłby osiąść, cieszyć się stabilnością, cieszyć się z osiągnięć swego życia, wybucha druga wojna światowa. Po raz kolejny jako bohater pierwszej wojny światowej Legionów staje, by bronić ojczyzny w szeregach pułkownika Dąbka, broni Oksywia, po czym wraz z rodziną, gdy zostaje deportowany w głąb kraju, zaangażowany w podziemie, w konspirację niepodległościową, zostaje aresztowany i w roku czterdziestym stracony. W tym roku obchodzimy równo siedemdziesięciolecie jego tragicznej śmierci.
Ta postać pokazuje pięknie, jak z jednej strony romantyczna i piękna była historia budowy Gdyni, ale też jak niezwykli ludzie ją budowali. Chcemy dzisiaj wspólnie, odsłaniając tą tablicę, przypomnieć tą szczególną postać, oddać honor, podziękować bliskim. Myślę, że rodzina, która miała w sobie takich przodków, ale także w kolejnych pokoleniach pokazywała gen bohaterstwa, to rodzina szczególna dla naszego miasta. Ja wspomnę tylko prawnuczkę, panią Martę Szełajtis-Obiegło, która jako najmłodsza Polka opłynęła świat. Myślę, że to taki szczególny gen, który odziedziczyła po swoich dziad, dziadach i pradziadach. I myślę, że to takie pozytywne przesłanie, które z tej historii płynie. To były pokolenia, które swoją postawą, swoim bohaterstwem dawały wyraz swej niezwykłości, ale bardzo się cieszę, że w taki współczesny sposób kolejne pokolenia tej rodziny tak pięknie udowadniają swoje cnoty najpiękniejsze i najlepsze dla budowy już wolnego kraju.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za zabranie głosu. Teraz prosiłbym o zabranie głosu ostatniego, najmłodszego syna Stanisława Majewskiego, pana Rocha Majewskiego, tutaj stojącego.
Bardzo serdecznie chcę wszystkich Was powitać, Państwo, a w szczególności Pana Prezydenta, podziękować mu za bardzo miłe słowa pod adresem mego ojca. W swoim krótkim czterystoletnim życiu przeżył zsyłkę starszych braci po rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku na Sybir, działał w Związku Walki Czynnej. Pierwszego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku wstąpił do pierwszej Brygady Legionów, służył w kompanii dowodzonej przez legendę drugiej Rzeczypospolitej pułkownika Liskulę. Po odmowie złożenia przysięgi za, na wierność cesarzom osadzony w Szczypiornej, z której zwolniony został na skutek choroby, rozpoczyna działalność w Polskiej Organizacji Wojskowej. Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jako komendant obwodu P O W w Opocznie dowodził rozbrajaniem garnizonu austriackiego. Po uzyskaniu niepodległości wstąpił do Wojska Polskiego do dwudziestego czwartego Pułku Piechoty Ziemi Radomskiej, którego kadrę oficerską tworzyli członkowie P O W. Brał udział w walkach o Śląsk Cieszyński, a następnie przeniesiony został na front litewsko-białoruski. Za wykazane męstwo na polu walki rozkazem naczelnego wodza został odznaczony Krzyżem Orderu Virtuti Militari w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Za działalność przy odzyskiwaniu niepodległości odznaczony został Krzyżem Niepodległości z mieczami.
Lata międzywojenne pracował w komisariacie rządu w Gdyni, działając również na niwie społecznej, zakładając Związek Rezerwistów i Związek Legionistów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wydaje w swojej w Gdyni spółdzielni wydawniczej Dźwignia swoje wspomnienia pod tytułem Szlakiem Zwycięstwa. Za pracę społeczną został odznaczony krzyżem, Złotym Krzyżem Zasługi i innymi odznaczeniami. Po, po tym wszystkim obronie Wybrzeża, przesiedlony do Szydłowca, zrobił chyba największy gest, jaki może zrobić człowiek. Wymienił się za nas, oddając się dobrowolnie <clears throat> w ręce gestapo. Rzecz polegała na tym, że byliśmy zatrzymani i ultimatum Niemców było tego typu, że w przeciągu dwudziestu czterech godzin, jak się nie zgłosi ojciec, zostaniemy rozstrzelani wszyscy, z mamą i nas trojką. Ojciec był dla mnie ideałem i wzorem i jestem dumny z jego życia i osiągnięć. Dziękuję jeszcze raz Państwu wszystkim za udział w dzisiejszej imprezie.
Dziękuję bardzo za zabranie głosu. Czy jeszcze ktoś chce coś powiedzieć? W takim razie przejdźmy już do części y, samego odsłonięcia. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Może to wspólnie zrobimy.
Proszę.
To chciałem zapytać, czy właśnie takie, powiedzmy, może nie tak masowe uroczystości są dla pana właśnie równie ważne, jak takie większe.
Każda, każda uroczystość, której celem jest upamiętnienie ważnej postaci w historii miasta, jest ważna dla nas, bo musimy pamiętać, budując przyszłość Gdyni, o tym, jaka była jej historia, jak niezwykli ludzie ją tworzyli. Stąd też taka uroczystość i ta tablica, która każdej osobie, która będzie tędy przechodziła, będzie przypominała postać tak niezwykłej osoby, jest ważna i bardzo się cieszę, że mogłem brać udział w tej uroczystości.
Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.